Witajcie kochani w nowym filmie z cyklu perfumy. Dzisiaj będą perfumy e, troszkę w innej odsłonie, ponieważ będę chciała Wam pokazać e, takie perełki, bądź też po prostu zwykłe flakony, które mm, zawierają w sobie nuty typowo słodkie i owocowe, takie soczyste, takie już wiecie, nadające się na pierwsze ciepłe dni. Wiem, że tutaj na moim kanale jest mnóstwo zwolenniczek właśnie tych słodszych zapachów, aniżeli tych piżmowo-orientalnych, które ja uwielbiam. E, dlatego też wielki pokłon, kochane, w Waszym kierunku, w Waszą stronę, mm, ponieważ e, tutaj te rzeczy, te perfumy, te flakony, które przygotowałam, mam nadzieję, że będą dla Was fajną inspiracją. Dobrze, moi drodzy, tyle tytułem wstępu. Zapraszam Was oczywiście do oglądania. Tradycyjnie zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
I need to give myself some rest. Can you heal my curse?
Od razu na samym początku tego filmu chciałabym wszystkich przeprosić za moją wymowę. Nie znam francuskiego, więc mogę kaleczyć. Z angielskim też mam dużo problemy, więc też mogę kaleczyć te nazwy, tak więc wybaczcie. Ale nie zwracajcie uwagi na moją wymowę, tylko bardziej skupcie się na nutach zapachowych, na których mi tak naprawdę zależy w tym odcinku. Postaram się oczywiście wszystkie perfumy, wszystkie nazwy perfum, o których będę dzisiaj wspominała, żeby znalazły się na dole w opisie pod filmem. Dobrze, ale kochani, przechodzimy do pierwszego zapachu. Pamiętacie? Pokazywałam Wam te tańsze perfumy marki Jeanne Arthes i powiem Wam, że to jest coś, co kobiety mogą polubić akurat w tym flakonie. A mianowicie, pomimo tego, że przez producenta jest nazwany ten zapach zapachem orientalnym, to ja powiem Wam, że tutaj bardzo dużo też wyczuwam takich słodkich zapachów. I oczywiście w składzie, jak i też w całym opisie znajdziecie takie nuty właśnie jak czekolada, jak pomarańcze. To jeszcze, czekajcie, sobie psiknę. Tutaj też zdecydowanie będziecie czuli takie e, miękkie owoce typu czerwona i e, I wiecie co? Czerwona i chyba też czarna porzeczka. Oprócz tego ja tutaj też bardzo wyczułam maliny, jeżyny mm, i odrobinkę miodu. Tak, tak więc ja tutaj nie skłaniałabym się ku nazwie tego zapachu, że to jest zapach orientalny, a on się nazywa Guipure and Silk Havana, czyli Hawana, już Wam też sama nazwa mówi, że to są um, przepiękne e, wakacje słoneczne, tropikalne, czyli coś, co daje nam też taką namiastkę właśnie słodyczy, takich mięsistych, właśnie soczystych owoców, ociekających wręcz bym powiedziała cukrem. Tutaj mi akurat na myśl przychodzą wszystkie owoce tropikalne typu ananas, e, typu słodycz e, wody kokosowej, e, co tam jeszcze, pomarańczy, o jest, pomarańcz słodkich pomarańczy, e, takie są jeszcze sycylijskie czerwone pomarańcze, one są przesłodkie, przecudowne, troszkę z nutką goryczy i ja to też, kochani, właśnie w tym zapachu wyczuwam. E, coś pięknego. Dość tani zapach, bo już Wam powiem, za sto mililitrów za niego zapłacicie około czterdzieści złotych, więc uważam, że flakon jest godny Waszej uwagi e, i skupienia na nim uwagi, chociażby ze względu na tą złożoność, na tę złożoność zapachów i kwiatowo-orientalnych, i tych właśnie słodko-owocowych. Ale jeżeli jesteście miłośniczkami takich typowo miękkich owoców, tak jak powiedziałam, malina, porzeczka, bądź też właśnie jeżyny z nutką taką okraszenia, takiego, wiecie, polania miodem, to myślę, że tutaj jak najbardziej odnajdziecie to wszystko w sobie. Co prawda nie jest to trwały zapach, przynajmniej nie na mojej e, bardzo wymagającej skórze, ale dziewczyny, które mają e, inny typ skóry, aniżeli ja, taki bardziej pergaminowy, jestem przekonana, że ten zapach będzie taką fajną też namiastką w ciągu dnia, bo on nie będzie Wam przeszkadzał, więc słuchajcie, polecam, polecam miłośniczkom właśnie słodkich, owocowych nut zapachowych w perfumach. I kolejny piękny zapach, e, o którym no, musiałam wspomnieć, aczkolwiek tutaj bardziej bym powiedziała, że czuć orient, to jest Fleur de Mûr. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam, przepraszam. Karl Lagerfeld stworzył coś, co ma nam też przypominać właśnie ogród soczystych owoców.
Tyle tylko, że tutaj już idziemy w taką wytrawność, e, w, bardziej w takie, wiecie, owocowo-kwaśne nuty, ale tutaj też będzie trąciło, moi drodzy, wiecie czym? Orientem. Orientem, e, przepięknym, em, ogrodem babcinnych róży. Pomimo tego, że róże nie lubię, tak tutaj i ta róża mi nie przeszkadza. Ona jest taka bardzo delikatna, taka, mm, taka przepełniona słodyczą. Tutaj też będziecie czuć odrobinkę miodu, ale powiem Wam, że ten zapach to jest, um, to jest kwintesencja takich prawdziwych, soczystu, so, soczystych sorbetów lodowych, takich um, malinowych. Zobaczcie, już o tym mówię i już po prostu czuję, bo jak ja czuję ten zapach, to po prostu już czuję miskę pełną świeżych owoców, skropionych cytrynką. Um, tyle tylko, że wiecie co, pomimo tego, że tutaj mamy mnóstwo takich naprawdę um, owoców e, kwaśnych um, i też pomieszanych właśnie ze słodyczą, też tutaj będzie wyczuwalna właśnie pomarańcza, odrobinkę czekolady, ale też będzie właśnie to z tego Orientu, co ja kocham najbardziej, czyli piżmo, drzewo sandałowe, odrobinka paczuli. I to będzie taki, wiecie co, taki bardziej karmelowo-kwiatowy zapaszek, ale właśnie też będzie trącił o te owocowo-słodkie e, nuty e, zapachowe, więc jeżeli lubicie, kochacie ten zapach, moi drodzy, musicie go mieć. I tutaj tak, sto mililitrów wody perfumowanej to jest koszt sto siedemdziesiąt złotych, więc uważam, że za taką buteleczkę sto siedemdziesiąt złotych to nie jest dużo, a uwierzcie mi, że będziecie z tego zapachu zadowolone. Kolejna słodycz owoców, którą mam, jest to Jimmy Choo Illicit. Illicit, który kiedyś kupiłam i powiem Wam, że zakochałam się. Pomimo tego, że ja, tak jak Wam powiedziałam, tych słodszych nut nie za bardzo lubię w perfumach, tak tutaj mi naprawdę to nie przeszkadza. Jest to zapach, który moim zdaniem będzie Was przenosił w taką krainę mm, albo w taki sklep e, cudownych słodyczy e, z lukrem, z miodem. Mm. Tutaj też bardziej takie bym e, wyczuwała nuty mm, lekko budyniowe, ale takie, wiecie co, jak, wy, jak Wam to określić? Nie wiem, czy pamiętacie kiedyś z przedszkola właśnie e, było nieraz do obiadu na deser e, podawany właśnie budyń z sokiem malinowym. Tak ja coś tutaj takiego czuję. Tyle tylko, że oprócz takich delikatnych, deli-, pamiętajcie, że to jest delikatny za-, zapach takiego budyniu z sokiem malinowym, to ja tutaj mocno też wyczuwam takie nuty kwiatowe, takie rześkie, mocne, Na pewno to będą kwiaty białe, idące w kierunku lilii, róży, piżmo oczywiście, drzewo sandałowe, miód, kadzidłowiec, delikatnie kadzidłowiec. I tutaj już będziemy też mieli taką poświatę i chmurkę, wiecie czego, takiego troszeczkę duszącego zapachu, więc wiecie, bo nieraz są takie nuty zapachowe kwiatowo-słodkie, które są przyjemne i one się w ciągu dnia bardzo fajnie tak, wiecie, roznoszą i, i fajnie aplikują się pod wpływem właśnie ciepła i zimna naszego ciała. Natomiast tutaj im bardziej będziemy tacy, jakby, powie, jakby to powiedzieć, bardziej tacy nagrzani, to znaczy ciepłota naszego ciała będzie bardziej gorąca, to te nuty akurat w tym mogą nas przytłaczać, w tym zapachu, w tym flakonie. Więc tu musicie uważać, bo to już będzie takie, to powiedziałam, taki bardziej, mm, taki może nie pudrowy, ale taki bardzo ciężki, a, taki zawiesisty, a, przytłaczający mocno um, zapach, z którym nie każdy może się lubić. I tutaj z nim e, naprawdę proponuję uważać i delikatnie sobie tylko za uszami i to, co ja zawsze też mówię, nadgarstki, i on będzie fajnie z Wami pracował przez cały dzień, ale tak jak powiedziałam, odrobinkę, bo on może naprawdę e, zrobić Wam dużą krzywdę, jeżeli, jeżeli użyjecie go nadmiernie i z takim, wiecie, z takim... E, no z taką nutą, że o Boże, że za mało, że potrzebuję więcej, bo ja go nie czuję. Wy go nie czujecie, ale otoczenie będzie go bardzo czuło i będziecie wręcz śmierdzieli, a to przecież nie o tym, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ta słodycz um, i, i ta soczystość tych kwiatów i nut owocowych, które są w środku zawarte, żeby one wybrzmiały. I tutaj też um, to przytłoczenie może powodować, że będziecie mieli też e, nuty jaśminu, e, a jaśmin, jak wiemy, on jest taki mocno um, ciężki, e, jeżeli chodzi o nuty zapachowe w perfumach i on przytłaczać może nie tylko otoczenie, ale po pewnym czasie nawet Was. Więc jeżeli lubicie takie cięższe zapachy, owocowo-słodko-kwiatowe, delikatnie, wiecie, trącające o orient, to jak najbardziej Jimmy Choo Wam się tutaj sprawdzi. I moi drodzy, przy e, stu mililitrach, niestety on jest dość drogi, nie wiem dlaczego, ale ja go znalazłam, wiecie co, w cenie około pięciuset złotych, więc e, nie wiem, czy ja akurat za tyle go kupiłam, nie jestem pewna. W każdym razie wiem, że to są drogie zapachy, wiem, że Jimmy Choo teraz poszło dość mocno w górę, jeżeli chodzi o e, perfumy, ale jeżeli macie ochotę, to jak najbardziej Wam polecam ten zapach, bo myślę, że będziecie z niego zadowoleni. Kolejna perełka Salvador Dali, Dalissime.
I to jest zapach, który był jednym też z takich pierwszych, których ja się zakochałam. I tutaj macie landrynkowość e, nieziemską. Uwielbiam ten zapach, bo on jest taki dziewczęcy, taki, taki nieoczywisty, bardzo słodki, um, ale też taką nutą um, wyrazistości, bo tutaj będziemy na pewno czuli e, nuty typu morela, typu e, brzoskwinia, malina, pomarańcza, odrobinę cytrusów. Um, na pewno też będzie, wiecie co? Miód, lilie, odrobina jaśminu, takie troszkę cięższe, ale mimo wszystko ja uważam, że jest to taki bardzo elegancki, taki zmysłowy i taki dziewczęcy zapach. I chyba troszeczkę o nim zapomnieliśmy, a szkoda, bo naprawdę Salvator Dali ma przepiękne i flakony, no zobaczcie te usta, no jak to wygląda, no to jest po prostu moim zdaniem dzieło sztuki, samo w sobie flakon też już dużo mówi o całuśnym zapachu i on taki po prostu jest, taki soczysty. Te usta też są takie bardzo wymowne, mięsiste, soczyste, mm-hmm, jak najbardziej. I tutaj mamy wodę toaletową, bo to jest woda toaletowa nieperfumowana. I ta woda toaletowa sto mililitrów kosztuje też około stu siedemdziesięciu złotych. Ale jeżeli lubicie świeżość, soczystość e, właśnie owoców, to myślę, że ten flakon będzie idealną wersją dla Was. Tutaj nie będziecie czuli to, co na przykład czujecie w tym zapachu um, Jeanne Arthes, to nie będzie porzeczka, to będzie bardziej właśnie taka soczystość um, brzoskwini, mandarynki, um, czego jeszcze, moreli. O, to, to jest taka naprawdę so, soczystość słodyczy, miękkich owoców, jak najbardziej. I ostatni już zapach, w którym ja się zakochałam, jest to D K N Y, i tutaj mamy Stories i to jest zapach, który jest tak nieoczywisty. Ja go ostatnio, wiecie co, pokochałam, bo miałam też takie ważne spotkanie jedno i stwierdziłam, że czas najwyższy na zapach odważny. I on taki jest, ale jest, wiecie co, przy tym bardzo elegancki. Odrobina słodyczy jak najbardziej, ale ta słodycz jest typowo taka mm, malina połączona właśnie z miodem. Dużo też tutaj będziemy czuli takich e, słodkich nut kwiatowych, typu irys, um, typu właśnie też jaśmin odrobinkę. Um, co tu jeszcze? Wanilia. Wanilia, która jest taką wanilią typową, którą możemy dodawać do ciast, taka bourbon.
Będzie też odrobinkę piżma tutaj, drzewa sandałowego, czyli też takie nuty, które ja kocham, ale to będzie, wiecie co, to będzie taka słodycz mm, właśnie kwiatowa. Tutaj e, będzie słodycz niezwiązana do końca z tymi owocami, ale właśnie z tą słodyczą, która występuje bardzo często w białych kwiatach. I powiem Wam, że to jest zapach, w którym ja się zakochałam. Uważam, że on jest idealny na spotkania biznesowe. Też trzeba z nim uważać, bo on po pewnym czasie może robić taką duszność w pomieszczeniu, ale jeżeli umiejętnie go użyjemy i w miejscach, które, w których pulsuje nam ta krew, zobaczycie, że po pewnym czasie on przepięknie będzie um, zmieniał, przechodził z jednego, z jednej nuty zapachowej w drugą tak pięknie, że same będziecie zachwycone poprzez, nie wiem, obracanie głową, bądź też um, przewracanie włosów, odgarnianie włosów. Też będzie to nut, też będą to nuty, które będą Was samych wprawiały w zachwyt, że w tak niepozornej butelce, bo ona jest bardzo prosta, mogli um, producenci tutaj tego zapachu, twórcy, przepraszam, tego zapachu mogli stworzyć i zamknąć tak przepiękną e, woń, która, w której można się zakochać. Ja się zakochałam. Ja się naprawdę w niej zakochałam. Tak, sto mililitrów tego zapachu, tej wody perfumowanej kosztuje trzysta złotych, więc myślę, że jak na tak bardzo fajny, elegancki, zmysłowy zapach, jest to cena bardzo, ale to bardzo korzystna. Więc moi drodzy, jeżeli lubicie takie bardziej zdecydowane zapachy, ale też z taką nutką właśnie i kwiatów słodkich, i orientu, to to połączenie D K N Y będzie Waszym spełnieniem. Jestem o tym przekonana. I tak, moi drodzy, wszystkie flakony, które Wam chciałam zaprezentować, mam nadzieję, że i Wy znajdziecie swoje perełki, swoich ulubieńców. Mam nadzieję, że troszeczkę przybliżyłam Wam, czym pachną, jak pachną. Jestem ciekawa, czy akurat trafiłam w Wasz gust, czy być może Wy, znając któryś z tych zapachów, wyczuwacie jeszcze coś innego albo zupełnie coś innego. Jestem bardzo ciekawa tego, w jaki sposób Wy będziecie mogli opisać właśnie te poszczególne flakony. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, że w tej całej mojej kolekcji odnalazłam również te owocowe nuty, które czasami na co dzień przeszkadzają mi, bo tak jak Wam powiedziałam, ja bardziej wolę takie cięższe zapachy i tutaj z nimi też muszę niestety, ale uważać, bo wiecie, no moja praca jest bardzo specyficzna i tam jest bardzo dużo ludzi. Niestety nie mogę sobie po- pozwolić na taką frywolność, jeżeli chodzi o, o zapachy, bo też muszę się liczyć z innymi ludźmi, którzy ze mną pracują, współpracują, więc tutaj musiałam, musiałam przeprosić się i wyszukać, wyszperać takie flakony, takie zapachy, które będą nieinwazyjne, a przy okazji też i mnie będą sprawiały mnóstwo przyjemności podczas całego dnia przebywania właśnie z tym zapachem na mnie. Dobrze, kochani, tym akcentem kończę. Bardzo Wam dziękuję. Tak jak zawsze przytulam Was mocno. E, czekam na Wasze komentarze, na, na Wasze opowieści, na Wasze propozycje właśnie tych takich owocowo-słodkich zapachów w Waszych ulubionych perfumach. I co? Widzimy się, kochani, w następnym moim filmie. Do następnego. Ciao!